Czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej. W one dni stało się słowo Pańskie do Eliasza Tesbitczyka, mówiąc: Wstań, a idź do Sarepty Sydończyków i będziesz tam mieszkał, bom tam rozkazał niewieście wdowie, aby cię żywiła. Wstał i poszedł do Sarepty. A gdy przyszedł do bramy miejskiej, ukazała mu się niewiasta wdowa, zbierająca drewna, i zawołał na nią i rzekł do niej: Daj mi trochę wody w naczyniu, żebym się napił. A gdy ona szła, aby przynieść, zawołał za nią, mówiąc: Przynieś proszę i skibkę chleba w ręce twojej. Ona odpowiedziała: Żyje Pan, Bóg twój, że nie mam chleba, jeno tyle mąki w garncu, ile się w garści zmieścić może, i troszkę oliwy w bańce. Oto zbieram dwa drewna, żebym weszła i uczyniła go sobie i synowi swemu, żebyśmy zjedli i pomarli. Rzekł do niej Eliasz: Nie bój się, ale idź i uczyń, jakoś rzekła. Wszakże mnie pierwej uczyń z tej trochy mąki chleb podpłomny mały i przynieś do mnie, a sobie i synowi swemu potem uczynisz. A to mówi Pan Bóg Izraelów: Garniec mąki nie ustanie, ani bańki oliwy nie ubędzie, aż do dnia, którego Pan da deszcz na ziemię. Ona poszła i uczyniła według słowa Eliaszowego, i jadł on i ona i dom jej. I od owego dnia garniec mąki nie ustał i bańki oliwy nie ubyło według słowa Pańskiego, które rzekł przez usta Eliasza.